Wściekłe orki atakują. Od jakiegoś czasu gangi orek, czyli drapieżnych ssaków morskich, terroryzują liczne jednostki pływające na wybrzeżu Portugalii i Hiszpanii. Skąd biorą się te celowe ataki na ludzi? Polowania na jachty przez orki trwają już od kilku lat. Większość z nich ma miejsce w okolicy Gibraltaru. W listopadzie 2020 roku stado złożone z 6 lub 7 orek otoczyło brytyjski 13-metrowy jacht 30 km od wybrzeży Portugalii i zaczęło przepychać łódź. Zwierzęta metodycznie uderzały w ster, próbując unieruchomić jednostkę. Jak donosi nawigator statku, było to przerażające doświadczenie. Przy każdym zderzeniu ster obracał się bardzo szybko i wyrywał mu się z rąk. Żeglarze skontaktowali się z portugalską Strażą Przybrzeżną przez telefon satelitarny i zgłosili incydent. Zalecono im wyłączenie silnika i opuszczenie żagli. Po około 2 godzinach orki nagle odpłynęły. W samym 2020 roku odnotowano przynajmniej 60 spotkań statków z orkami. Oceanolodzy próbują dowiedzieć się, co może powodować nagły wzrost ataków orek na jednostki pływające. Wcześniej takie przypadki były raczej rzadkie. Niektórzy naukowcy twierdzą, że dla orek uderzanie w statki jest bardziej zabawą niż próbą zranienia ludzi lub uszkodzenia jednostek. W zeszłym roku w sierpniu wydarzył się incydent z orkami u wybrzeży Sines w Portugalii. W jego wyniku orki zatopiły jacht. 5 osób znajdujące się na pokładzie zdołało opuścić mocno uszkodzoną jednostkę, kiedy zaczęła tonąć. Udało im się uciec na pontonach, po czym przez radio wezwali pomoc. Na szczęście w pobliżu był kuter rybacki Festas André, który przyszedł im prosto na ratunek. Być może tylko dzięki temu wszyscy członkowie załogi są bezpieczni. Nikt nie ma pojęcia, co powoduje, że ssaki morskie zachowują się w ten sposób. Jednak długoterminowe konsekwencje i eskalacja są niepokojące zarówno dla orek, jak i operatorów statków. Zdaniem rozbitków, gdy tylko orki zobaczyły łódź, skierowały się w jej stronę i wielokrotnie atakowały kadłub i ster. Równie przerażająco brzmi opis ataku orek na jacht o nazwie Smooth. 7 orek zaatakowało jacht żaglowy i zatopiło go w 45 minut, a przerażona załoga uciekła na tratwie ratunkowej. Wszystko to również wydarzyło się w pobliżu Portugalii. Nagranie zrobione 1 listopada pokazuje orki krążące wokół i zderzające się ze statkiem. Świadkowie twierdzą, że kiedy poczuli drżenie łodzi i głośny hałas z tyłu jachtu, od razu zdali sobie sprawę, że są otoczeni przez orki.
Gdy trwał atak, łódź zaczęła pękać pod siłą szczęk orek. Zwierzęta wybiły dziurę w kadłubie jachtu. Załoganci szybko zorientowali się, że nabierają wody i muszą uciekać. Członkowie załogi wysłali sygnał o niebezpieczeństwie i zebrali się na dachu łodzi, która zatonęła około 14 km na zachód od portu Viana. Na szczęście wszyscy przeżyli i zostali uratowani przez pobliski szwedzki jacht. Najnowszy przypadek ataku orek na żaglówkę miał miejsce w pobliżu przylądka Spartel. Doszło do niego w tym tygodniu. Orki atakowały żaglówkę tak długo, aż złamały jej ster. Schemat ataków wygląda cały czas dokładnie tak samo. W poniedziałek wczesnym rankiem załoga żaglowca Larios wydała sygnał o niebezpieczeństwie i poinformowała, że ich statek został unieruchomiony. Wszystko dlatego, że spotkali trzy orki i stracili ster. Po rozbitków wysłano statek ratunkowy z portu Tarifa. Metodyczne ataki orek na ludzi są dość dziwne. Ludzie nigdy masowo nie poławiali orek żyjących na wolności, ale z jakiegoś powodu orki od wielu lat atakują żaglówki u wybrzeży Cieśniny Gibraltarskiej i wybrzeży hiszpańskiej Galicji. Tylko od lipca do października 2020 roku odnotowano co najmniej 40 takich ataków u wybrzeży Hiszpanii. Ataki zawsze przebiegają według tego samego schematu. Orki celują w ster, łamiąc go. To powoduje, że statek obraca się szerokim łukiem. Warto zaznaczyć, że obiektami ataków są zawsze łodzie żaglowe o długości poniżej 15 metrów. Po przejrzeniu nagrań z incydentów na żaglówkach i przeanalizowaniu blizn na ciałach orek, naukowcy morscy z Centrum Badawczego Circe ustalili, że niesforne orki to trzy konkretne osobniki, wszystkie nastoletnie samice, które należą do tej samej grupy rodzinnej. Nie udało się jednak ustalić, co jest przyczyną tej głębokiej urazy orek dla ludzkich jachtów. Przykłady głębokiej urazy zwierząt do ludzi niestety zdarzają się. Na przykład w sierpniu zeszłego roku wściekły delfin atakował ludzi w Japonii. Wielu pływaków zostało pogryzionych przez tego samego delfina, którego uważa się za odpowiedzialnego za zaatakowanie co najmniej 6 turystów w japońskim kurorcie. Japońskie media podawały, że co najmniej jedna osoba została zabrana do szpitala. Akurat w przypadku Japończyków delfin miał dużo powodów do tego, żeby ich nie lubić. Japończycy od wieków organizują krwawe polowania na delfiny. Być może ten osobnik zapamiętał jedno z nich i cudem udało mu się z niego uratować. Teraz mści się na ludziach za to, czego doświadczył.
Znany jest też przypadek słonia, który w Indiach podeptał kobietę, a potem zaatakował jej ciało podczas pogrzebu. Do tego wydarzenia doszło w stanie Odisha. 70-letnia Hinduska została zadeptana przez słonia, a potem zwierzę zaatakowało jeszcze jej ciało podczas pogrzebu. Według policji zwierzę uciekło z rezerwatu przyrody Dalma, który znajduje się w sąsiednim stanie. Kobieta czerpała wodę ze studni, kiedy wpadł na nią słoń. Bestia podeptała ją, ta zmarła od ran w najbliższym szpitalu. Podczas typowego hinduskiego pogrzebu, jeszcze przed zapaleniem stosu pogrzebowego, ten sam słoń pojawił się ponownie, złapał zwłoki, wyrzucił je w powietrze i uciekł. Następnie rodzina kontynuowała ceremonię pogrzebową, a słoń już nigdy nie powrócił. Czy to możliwe, że orki atakujące jachty w pobliżu wybrzeża Portugalii i Hiszpanii tak naprawdę mszczą się na nich za to, co jeden z jachtów uczynił komuś z ich rodziny? Orki to bardzo inteligentne stworzenia, dlatego jest niewykluczone, że po prostu mszczą się na ludziach. Prawdopodobnie dopóki te zwierzęta będą pływały w tej okolicy, ataki będą kontynuowane. Jedyne, co mogą z tym zrobić władze, to wprowadzić zakazy pływania małymi łodziami. W przeszłości zdarzało się już, że Hiszpania nakazywała małym statkom trzymać się z dala od południowego wybrzeża kraju. Obszar zakazu poruszania się małych jednostek rozszerza się, a zakazy są wprowadzane kilka razy do roku. Naukowcy nadal głowią się nad tym, dlaczego te inteligentne ssaki morskie, które zwykle unikają kontaktu z ludźmi, nagle zaczęły ich atakować. Dotychczas uważano, że większość ataków orek na ludzi, w tym na jachty, zdarza się przypadkowo w wyniku błędnej identyfikacji człowieka lub statku jako zdobyczy. Być może zwierzęta te traktują ster jako płetwę, a jacht uważają za inną orkę. Chyba jednak nigdy się tego nie dowiemy, dlaczego akurat te orki z okolic Portugalii i Hiszpanii obrały sobie za cel jachty i żaglówki pływające w tej okolicy. Daj łapkę w górę, zostaw komentarz dla zasięgów i kliknij w nasz dzwoneczek.